Kolejny odcinek z serii kariery zawodnika Walidorsza. Zajmujemy piąte miejsce w tabeli, mając trzydzieści trzy punkty. Jesteśmy cały czas w Copa de España, a dzięki waszemu zaangażowaniu Walidorsz ma overall wynoszący osiemdziesiąt sześć. Czyli jesteśmy naprawdę blisko dziewięćdziesiątki. I tutaj warto wspomnieć o tym, że każdy like, subskrypcja i komentarz, na przykład możecie napisać kiedy Walidorsz, powoduje to, że Walidorsz staje się coraz lepszy. Czyli to, czy będzie szło mu dobrze, czy będzie mu szło źle, fatalnie, zależy od was. Dlatego zaczynamy tradycyjnie od treningu strzeleckiego. A na tym treningu było oddawane wiele strzałów, w tym finezyjne, takie jak ten lub takie jak właśnie ten. Kilka strzałów za pola karnego i tym razem wyglądało to naprawdę bardzo dobrze i wydaje mi się, że Walidorsz jest gotowy na mecz. A do tego kilka rzutów karnych, bo kto wie, może będzie okazja. Już kibice wypełnili cały stadion, jak to zazwyczaj bywa w La Lidze, ale najważniejsze jest to, czy Walidorsz po raz kolejny zdobędzie bramkę. Od tej wygranej zależy, czy będziemy grali dalej w pucharze, więc wypadałoby wygrać. I już na samym początku mieliśmy dośrodkowanie do Walidorsza, ten strzela głową i jeden do zera. I tak zaczynamy dzisiejsze spotkanie w czternastej minucie Walidorsz. Jednak w tej sytuacji trzeba pochwalić naszych bocznych pomocników oraz obrońców, ponieważ to oni wypracowali tak dogodną sytuację i dośrodkowali wprost na głowę Walidorsza, który był tam, gdzie być powinien i wpakował piłkę głową do siatki. Ależ wejście w pole karne, strzał Walidorsza tym razem obroniony. Walidorsz wyprzedza obrońcę, wbiega w pole karne, strzał po krótkim i to był zły wybór. Cała lewa strona była odsłonięta, a Walidorsz próbował zmieścić piłkę tam, gdzie stał bramkarz. Pomimo jednobramkowego prowadzenia Walidorsz wie, że mógł zdobyć tutaj minimum dwie bramki, przez co niezbyt zadowolony schodzi do szatni. A przed nami druga połowa, którą próbujemy zacząć szybkim, mocnym akcentem. Tutaj wycofanie do Walidorsza, który markuje strzał pięknie przez pole karne i tym razem idealnie udało się, zmieścił to. Jeszcze wcześniej tutaj łatwą kiwką minął obrońcę i wyszedł sam na sam z bramkarzem, a później to już tylko formalność. Pięknie Walidorsz podał, sam na sami trzy do zera! Dwie bramki i asysta! Luka między obrońcami, podanie, niezbyt dobre przyjęcie, ale na szczęście się udało i zmieszczenie futbolówki w siatce. Tak w skrócie można opisać tę sytuację, która dała nam trzybramkowe prowadzenie. I właśnie takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. I myślę, że tutaj nie trzeba wspominać, kto został zawodnikiem spotkania oraz otrzymał statuetkę Man of the Match. Twoje finanse mają się coraz lepiej, przyjrzałem się kilku rzeczom, które mogą cię zainteresować. Sprawdźmy. Osobisty trener? Jak najbardziej. A jakby tego było mało, Walidorsz został właśnie piłkarzem miesiąca. W mediach społecznościowych informujemy, że jestem wdzięczny, dziękuję, ale to jest dopiero początek. Walidorsz dopiero się zaczyna.
Ach. Możecie napisać na zdrowie. Następne spotkanie gramy z Sevillą, która zajmuje dziewiąte miejsce, a my szóste, ale mamy mecz mniej, który właśnie będziemy rozgrywać. Jeżeli go wygramy, to, to mamy szansę wskoczyć na piątą pozycję. Do tego, jak zresztą do każdego innego spotkania, podeszliśmy z wielkim profesjonalizmem, ponieważ wiedzieliśmy, co mamy robić. W trzydziestej siódmej minucie mieliśmy okazję na dośrodkowanie i ono nastąpiło. Walidorsz zablokowany. Rzut wolny naszych rywali. I strata bramki. Solankę jeden zero. Teraz ważne jest to, jak my odpowiemy, a odpowiadamy. Miejmy nadzieję szybko, bo Walidorsz mija się z bramką. Ale w sześćdziesiątej siódmej minucie Walidorsz po raz kolejny wychodzi sam na sam i tym razem się nie myli. Lewą nogą tuż obok słupka. jeden do jednego. Co nie zmienia faktu, że przegraliśmy. Może gdyby Walidorsz wykorzystał pierwszą sytuację, którą miał w tym meczu, wynik tego spotkania byłby inny. Jednak nie udało się, przez co Alaves straciło punkty i niestety w tabeli się nie podnosimy. Popracujemy trochę nad równowagą i zwinnością. Wbrew pozorom u napastnika również jest to bardzo ważne. A, i przepraszam wszystkich fanów Realu Madryt, mam na sobie koszulkę F C Barcelony. Jak wiecie, kibicem nie jestem, ale uznałem, że w tej koszulce chyba jeszcze nigdy nie nagrywałem odcinka. Kolejne spotkanie z zespołem Cadiz. I dla tych ludzi, którzy przyszli dzisiaj na stadion, musimy wygrać. Cadiz jest zespołem o wiele gorszym od nas, nie tylko na papierze. Ale to w siódmej minucie oni weszli w nasze pole karne i oddali strzał, który na szczęście był bardziej podaniem. Długie podanie na Walidorsza, ten wygrywa głowę i jesteśmy w posiadaniu piłki. I to jest bardzo ważne, bo będziemy mieli okazję do oddania mocnego strzału. Czy to zahaczyło o kogoś? Świetnie. Walidorsz podanie niecelne. Chwilę później Walidorsz wyprzedził jednego z obrońców, biegł w pole karne, podał do niepilnowanego kolegi, a ten lekkim strzałem technicznym pokonuje bramkarza. I ukłon w stronę publiki. I świetnie, w ogóle co to za strzał? Jaka pewność siebie Hagiego, spójrzcie! No nie wiem, czy przy wyniku zero do zera oddałbym taki strzał, ale jak najbardziej gratulacje, weszło. Walidorsz po raz kolejny podanie, co tutaj z tego wyniknie, ależ przerzucenie do Walidorsza! Słupek! Świetna kombinacyjna akcja, gdzie tutaj ładne podanie z tego wynikło i strzał lewą nogą. Gdyby to weszło, to naprawdę piękna bramka. I niewiele brakowało, aby to się zmieściło. Wciąż jeden do zera i musimy grać dalej. Po raz kolejny Walidorsz, ależ się przedał przez obronę. Strzał zablokowany, może jeszcze coś z tego, nie? Po raz kolejny Walidorsz, tym razem mocny strzał zablokowany, ale Walidorsz chyba był faulowany. A tutaj mamy jeszcze goal line na poprzedniej sytuacji. Nie mam pojęcia, po co jest on tutaj pokazywany, ale jak widzimy nie ma bramki, bo ktoś miał wątpliwość. Ależ rozgrywamy pięknie podanie do Walidorsza, ten w polu karnym i teraz było blisko. Trzeba przyznać, że bramkarz w tej sytuacji naprawdę się popisał. Tym razem rzut rożny rozegrany na krótko. Walidorsz! Kolejna obrona. Podanie do Walidorsza, złe wybicie i Walidorsz przed polem karnym, tak jest! W końcu do trzech razy sztuka. I serduszko dla fanów.
Ej, muszę wam powiedzieć tak szczerze, że naprawdę Walidorsz pasuje do, tej, do tego zespołu. I grają tutaj na niego, i zdobywa bramki, i asystuje. I naprawdę dobrze się wkomponował w ten zespół. Fani go pokochali, trener na niego stawia, czego chcieć więcej. I w tym momencie nikt jeszcze nie wiedział o tym, co wydarzy się później. Oglądajcie do końca. Przeciwnicy w natarciu, strzał i obrona z problemami o dziwo. Walidorsz po raz kolejny przed polem karnym wbiega w pole karne, strzał! Kto go powstrzyma? Walidorsz z kolejnym trafieniem! Minięcie dwóch rywali, wejście w pole karne i piękny strzał z prostego podbicia przy słupku, prawie górna część bramki, prawie okno. Trener Cadiz nie, nie jest zadowolony, ale to nas nie obchodzi, ponieważ najważniejsze jest to, że kibice naszej drużyny są zadowoleni. I po tej bramce Walidorsz otrzymał zmianę, a wynik spotkania uległ jeszcze zmianie, ponieważ strzeliliśmy jeszcze jedną bramkę. W szatni atmosfera była coraz lepsza. Wiedzieliśmy, że to, co robimy na treningach, przekłada się na to, co dzieje się w meczach. Jako drużyna byliśmy jednością. Prezesi oraz zarząd mówili, że nie pamiętają, kiedy ostatnio dla tego klubu były takie czasy, więc są dumni z tego, co się dzieje. Jednak musimy ciągle mieć chłodną głowę, ponieważ jakby nie patrzeć, wciąż jest to dopiero początek rozgrywek. Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Tak mawia klasyk. A my, widzowie, jesteśmy coraz lepsi. Jeżeli wygramy ten mecz, to będzie naprawdę cudownie, ponieważ zobaczcie, jakie tutaj zostały drużyny. City Tenerife gra z Atletico Madryt. W ogóle byłem na Teneryfie i kupiłem sobie koszulkę. Chciałem iść na mecz C D Tenerife, ale akurat nie grali w tym tygodniu u siebie i jest mi przykro. Będę musiał tam kiedyś wrócić specjalnie na mecz. Zdjęcie w tej pięknej koszulce widzicie właśnie na ekranie, a jeżeli chcecie ogólnie zobaczyć więcej zdjęć, to oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. Link macie w opisie, nazwa Wegorz zero osiem, zapraszam. Oprócz tego Real Oviedo zagra z Athletic Club i Real Betis z Gironą. Barcelona Eibar, Cadiz Real Madryt, Celta Vigo gra z Rayo. Ciekawe, jak sobie United poradzi. Huesca z Sevillą i to tyle. W trzeciej minucie piłka do Walidorsza, ten jest sam na sam z bramkarzem, silny strzał w bramkarza! Ale zmarnowana okazja. Na szczęście chwilę później Walidorsz! Kolejny raz zablokowany. pięćdziesiąta trzecia minuta, przegrywamy jeden do zera. Teraz potrzeba dobrego dośrodkowania. To jeszcze nie koniec akcji, to jeszcze nie jest koniec akcji, to nie jest koniec akcji. Walidorsz faulowany! O ja! Walidorsz ściga się z obrońcami, wypycha się trochę poza pole karne, ale już w nim jest. Oddaje strzał! jeden do jednego! Jaką tutaj szybkością popisał się ten zawodnik? Wyprowadzamy kontratak, jednak Walidorsz nie ma do kogo podać. Dopiero teraz pojawia się kolega zespołu i z nim właśnie rozgrywa piłkę. On mu odegrał piękną, fenomenalną piłkę. Walidorsz w polu karnym marnuje taką setkę. I niestety nie awansujemy dalej. Kilka okazji było, mieliśmy swoje sytuacje. Zabrakło szczęścia oraz niestety skuteczności. Jednak trzeba szukać plusów, przez to, że odpadliśmy właśnie w tym meczu. Możemy skupić się na lidze. Po odpadnięciu z pucharu wróciliśmy na ligowe boiska, gdzie zmierzyliśmy się z Almerią. I na nasze nieszczęście po niefortunnym odbiciu się piłki spadła ona pod nogi rywala, a później wpadła do naszej bramki. Przegrywamy. Chwilę później Walidorsz wyszedł sam na sam, oddał strzał i również po odbiciu piłki przez bramkarza wpakował ją do siatki. Wracamy do gry.
Chwilę później mieliśmy kolejną okazję do podwyższenia wyniku, jednak Walidorsz w tej sytuacji podał do Rudego, który przestrzelił.
Nie ma.
Tym razem Walidorsz sam, lewa noga, bramkarz broni. Po zmianie stron Walidorsz szybko dostał piłkę, wszedł w pole karne, oddał strzał! Jakaż tu była rotacja! Jak to leciało! Szkoda, że to nie weszło. Strzał w stylu Quaresmy. Niestety obok minimalnie. Jednak te wszystkie natarcia spowodowały to, że Walidorsz w końcu miał sytuację, którą wykorzystał. dwa do jednego! Świetne rozegranie, Walidorsz w polu karnym, lekka wcina nad bramkarzem. W tym meczu mieliśmy naprawdę sporo sytuacji, które mogliśmy wykorzystać, jednak bramkarz drużyny przeciwnej był lepszy od Walidorsza oraz innych zawodników drużyny Alaves. Ale ci bramkarze w tym sezonie dobrze bronią, bo to nie był zły strzał. To był bardzo dobry i w dodatku mocny strzał. Faulowany Walidorsz i to jest żółta kartka. To jest to rzut wolny z dobrej pozycji. To wszystko było trenowane. Czy teraz uda się zdobyć bramkę? Nie na treningu, a w meczu! Jednak pomimo zmarnowanych sytuacji i tak wygraliśmy. W La Lidze liderem asyst jest Hagi z naszej drużyny, który ma dziewięć asyst w dwudziestu dwóch meczach, a do tego dołożył pięć bramek. I przyszedł czas na okienko transferowe, a przed nami jeden z najcięższych meczy w tym sezonie. O, United pozbyło się Dialota. Ciekawy też transfer Llorente. Czas pokonać Barcelonę. Odbiór piłki Walidorsza. Idziemy sam na sam z Barceloną. W tej minucie możemy wyjść na prowadzenie. Kolejny raz marnujemy sam na sam Ter Stegen. W tym meczu mieliśmy jeszcze bardzo wiele prób, które niestety nie zakończyły się bramką, ponieważ Ter Stegen dzisiaj prezentował naprawdę poziom światowy. Jednak my nie poddajemy się do samego końca. Uprzedza obrońców, wszedł w pole karne i w końcu! W końcu jeden do zera! Ile razy można było próbować? Świetnie wyprzedził obrońcę, wbił pomiędzy dwóch i wykończył to. Jakie to było męczące! Ile sił, ile prób, ale w końcu Alaves wychodzi na prowadzenie. Patrzcie, co poniosło, no niech się cieszy, że to w ogóle jest żółta, a nie czerwona. Oj, Robercik, Robert, zasłużona żółta, nawet weź się nie odzywaj, chłopie. I jeszcze odbiór piłki, Walidorsz, świetnie, zatrzymanie lekkie, żeby tylko kolega go wypuścił. I to jest po to przerzucenie piłki, Walidorsz, rzut rożny. Walidorsz, dośrodkowanie, dobre. Walidorsz sobie tutaj rozgrywa piłkę z kolegami, piękne wypuszczenie, sam na sam Romeu. Co my z tego zrobimy? Może tutaj jeszcze podanie do Walidorsza, ten w polu karnym i Walidorsz, obrona Ter Stegena. Jak bramkarz może być w tak fenomenalnej formie? Wygrywamy z Barceloną jeden do zera. Gdyby wszystko weszło, co miało wejść, byłoby o wiele lepiej. Pomimo wielu nieudanych prób, ataków, strzałów i ogólnie wszystkiego, Walidorsz i tak dostał statuetkę Man of the Match po raz kolejny. I ja tutaj mam dwa pytania. Po pierwsze, czy ktoś Walidorsza zatrzyma, a po drugie, jakie kluby się po niego zgłoszą, bo to, co prezentuje, to jest fenomenalne. W kolejnym meczu Walidorsz oddał jeden groźny strzał i wyłącz rzutu karnego zamienionego na bramkę.
Jednak padł tutaj remis. W następnych dwóch spotkaniach odnieśliśmy zwycięstwo oraz remis i Walidorsz zdobył dwie bramki. Po tych kilku meczach w tabeli praktycznie nic się nie zmienia. Walczymy o baraże do Ligi Europy, jednak wciąż jesteśmy głodni zwycięstw. Top cztery jest realne, top trzy będzie bardzo, bardzo ciężko uzyskać, ale oczywiście postaramy się to zrobić. Na mecz z Rayo mieliśmy nieco inne założenia. Trener tym razem kazał więcej grać skrzydłami, gdzie nawet napastnicy mieli wspierać te właśnie formacje, robiąc lukę środkowym pomocnikom, aby ci mogli wbiec w pole karne i zostać na chwilę napastnikami. Strzał z daleka, zablokowany. I dzięki zmianie taktyki na grę skrzydłami mamy więcej właśnie takich okazji, w których możemy podać piłkę do pustej. Tak jest! Uff, udało się! Później zrobiła się luka w środku pola. Walidorsz! Tak jest! I w tym meczu w bramce nie ma Ter Stegena i o wiele łatwiej jest zdobyć taką bramkę. Dobrze, że tutaj obrońca nie wsadził nogi, a bramkarz był trochę spóźniony. Zapamiętajcie ten moment, bo to, co się tutaj stało, jest bardzo ważne. Do przerwy dwa do zera, a całe spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do jednego. Dostaliśmy również powołanie na mecz reprezentacji Polski. Następne spotkanie przegraliśmy. I w dodatku Walidorsz doznał kontuzji. W tym momencie nawet nie cieszy to, że Walidorsz jest królem strzelców, bo najważniejsze jest jego zdrowie. Sztab medyczny poinformował Walidorsza oraz trenera, że zawodnik nie będzie dostępny przez najbliższe cztery miesiące. Ominą go takie mecze, ominą go takie mecze i co najgorsze, zawodnik, który rozgrywał sezon życia, doznał kontuzji. I jak wiemy, podczas kontuzji na pewno spadnie mu overall, więc prośba do was, widzowie, lajki, subskrypcje i komentarze. Jeżeli obejrzeliście do końca, możecie napisać dużo zdrowia Walidorsz, ponieważ on teraz was potrzebuje. Zróbmy wszystko, aby Walidorsz wrócił silniejszy.